O, siema, siema, gramy sobie w Minecrafta. Na moim na PS1.
A... Od wujka.
Elo pedały.
Elo, czarnuchy.
No, moi przyjaciele się przywitali. Mówią ładnie.
Siema, ja jestem Cfel, Play Games.
O, odwróć się! Tu jestem!
O kurwa. Nie widzę kogoś, jest dwa piksele na moim ekranie.
Chodź. Ła, kurwa.
Żółwik.
Żółwik, to jest zacz. Nasz dom.
Ale gaska chata.
Ej, noc się robi. Ja pierdolę.
To moja czarna farma.
Dobra, robimy sobie chatę.
Czarnego żelaza.
O kurwa, wpadłem do wody.
Obramówkę trzeba zrobić taką. Będą okna bez okien.
Okna bez okien będą, to mi się podoba.
Jakie były kiedyś.
Chata 1 na 1 Minecraft poradnik.
Idę po deski. Będę płytki zaraz kłaść.
Oglądaliście to kiedyś? Jak zrobić chatę 1 na 1 pixel?
Nie.
Jak to kurwa?
Co to kurwa jest?
Ej, dawaj tu crafting do środka.
O! Ziemniak.
No chcę, tylko kurwa podłogi nie ma.
Co kurwa, jakiś żółw jebany mnie gryzie.
To nie
No ale dawaj crafting jako podłogę.
kurwa nie.
Co to za żółw, kurwa?
Pa. Nie wiem, gryź mnie.
Bij to gówno.
Young Dickens.
No, frajer.
A. Cfel jebany, pierdolony.
No, kurwa, co on sobie myślał? Węgiel by się przydał, żeby sobie świeczki zrobić.
Zombie.
O kurwa. Muszę pokopać, zaraz tam do was przyjdę.
Granita, takie picie.
<laughs> Dobrze, że nie gra nikt.
Cena gościa.
Ty, nie ma tu węgla.
Wow.
Węgiel drzewny musimy zrobić.
Czy sufit.
A, zombie, zombie, kurwa, szkiele, ej, ej!
Co jeszcze?
Mały mnie goni.
To jest kurwa mobów, ty.
A, kurwa.
<laughs> I kopa ci zajebałem, sorry. O kurwa.
O kurwa, nie, uciekamy!
Kurwa.
Ja pierdolę, nie.
Ja pierdolę.
Dobra.
Kurwa jego mać!
Ja pierdolę, no.
Ja mam spota, ja pilnuję. O kurde, zapomniałem, że mały przejdzie przez jedną kratkę.
Dobra. Chyba w lewo, kurwa, gdzie to? No w lewo, w lewo.
Dobra, od nowa, nowo się robimy.
Nie, kurwa, to
Apokalipsa, apokalipsa. O kurde, czemu szkielet jest taki szybki?
moje itemy.
Kurwa, czemu te pąki chodzą w boku?
Ciapaki.
Ej, czemu są ciapate pająki?
O kurwa, szkielet tu jest.
Fucky Games.
Ja pierdolę, sadzonkę nam ten. Moje itemy.
Nie, to jest ziemniak posadzony, my nie możemy stracić ziemniaka.
Nie stracimy ziemniaka, nie martw się.
Gdzie jesteście? A, za domu biegnę.
No kurwa,
Ja mam torcze, ja stawiam.
O, jesteś tu.
Inwestowałem w torcze.
Skąd masz nagle te torcze?
Ja zapomniałem, że ja mam węgiel.
<laughs> Co to za podłoga, kurwa?
No mówiłeś, crafting table z podłogi.
No zobacz,
No chciałem crafting table, no chciałem, nie powiem, że nie.
Mówiłeś. A teraz... Pa, kliknij prawym na sufit. Suczka.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, robimy sobie ten mieczyk, żeby mieć. Albo sikierkę, większy damage chyba. Znacie się na tym? Na Minecraft? Give me sikierka.
Siekierka chyba. Ale nie wiem.
Ma ktoś na kill off? Drewienko?
Ja mam, ja mam. Chodź.
A się poszedłem po drewinko, bo jest bida.
Kurwa.
Chciałem iść po drewno, ale tam jest kurwa banda szkieletów.
Kurde, creepa.
O.
Kurde, więcej creepa. O kurde.
No zamykaj drzwi! O, ja pierdolę.
O, zamkłem, zamkłem.
Biegnę, biegnę.
A masz kamienia może od razu? Żeby nie marnować?
No mam, mam. Już czekaj, już ci daję.
Weź się odsuń tu, nie wiem, ktoś.
Kurwa.
Suchy.
A rozbudowujesz chatę? Już masz. Dostałeś?
Czekaj. O, dostałem, tak.
Zaraz płot dobuduję. To tu jest zombie.
Kurwa, pada. Leży.
Apokalipsa.
Ja pierdolę. Ile masz dirta?
Jest 4 drewno.
Ja mam staka.
To daj mi, to daj mi.
Dobra. Och, mordę. Dawaj, ty gnoju. Dobra. Jak cały wyrzut? Może przytrzymać? O, no.
No.
Ja pierdzielę, co za noc! Crazy. Co tam budujesz?
Szała na twoje stare.
Nie mów tak.
Dobra, tak mówił ten majster.
Tomek, Tomku, co budujesz?
Szałas. O, zrobiłem kopalnię.
Co tu mamy zasadzone?
Ziemniaka i dwa sadzonki.
Dwa bułki!
Dobra.
Dwa bułki.
No nie, sorry, marchewkę, marchewkę i dwa sadzonki.
Dwa bułki.
Pojawię się z tym deszczem. O, to kurwa.
Na wodzie.
A można wpłynąć pod ten? O kurwa, nie można.
Już robię bramę.
Czekaj, wejdę tu jakoś. No, na luzie, parkour.
Jest brama.
O, no i fajnie, tutaj sobie zwiększymy ten.
Okej, masz może jeszcze jednego kamienia?
Zajebiście. Mam.
One more kamień. O, dziękuję, dziękuję. Sikierkę.
No i elegancko tu mamy teraz.
Idę drewna rąbać.
Zrobiłem wejście na dach.
W nocy?
Tak.
Jest hardcore chyba.
Drwal nigdy nie śpi.
Dobra, to ja pójdę O, creeper tu jest nadal, tu. Uważać. O, w mordę. Ej, weź ten, posadź. Zasiej. Znaczy, kurwa, co on?
Puść.
Zmotykować?
No, zmotykować.
Dalej.
Ej,
Da się nawet sortować cztery w skrzynkach.
O kurwa, o kurwa, o chuj.
o kurwa. Ja
Nie rąbię, nie rąbię.
Nie?
<laughs> Do domu wracam. Trzy kroki i typie zombie koń z zombiakiem.
Gnojek.
Dobra, to ja ten spłot przemienię teraz w dom.
Dobra. O kurwa! Dobra, leży.
Dobra, leży ogóra.
Wypadł z niego proszek.
To wziąłem, mam.
Dobra. Kurwa, jaka długa noc. To chociaż nie ma tyle potworów.
Czekaj, jakie to drzewo posadzone?
Akacja chyba?
Kacia.
Jakoś tak to się nazywa?
No, Kacia.
To jest normalne drzewo, nie trzeba mieć tych czterech sadzonek, co nie?
Nie, nie.
Nie.
Normalne.
Okej, to użyję tego.
Kurde, owce by się przydało. One śpią w nocy, czy je idzie znaleźć? Chodź, idziemy.
Jak to zrobiłeś?
Idziemy prosto, żeby się nie zgubić.
O kurwa.
Co?
A drzwi mam. Drzwi dwa naraz się otwierają.
Ej, co to jest? Kurwa, na koniu jeździ. Napierdalaj ich.
A się zmieniam się spami.
<laughs>
No. Dobra, dobra.
Ale śmieszne drzwi.
Szmaciarz. O, ziemniak! O! Dobra.
A ja mamy czarnuch. W końcu drewno dla wioski.
O, trzeba też pokopię tu. Szkielet obok mnie. Strzela do mnie.
O kurwa. Do mnie też strzelił.
Albo do ciebie. O, ty skurwysynie.
Słyszałem krowę.
Dobra, leży. Mamy krowę?
Nie, ale słyszałem krowę. Gdzieś tu być.
Skurwysyn. Ale to znasz to powiedzenie o skurwesyn?
Tak.
Kurde, Enderman.
Dużo drewna mamy. O, ale chata.
Wow.
Pana, to jest kurwa ten.
Nawet trawa.
Zielona.
Oho.
Idę zapakować do skrzyneczki.
Może jakąś tabliczkę zróbmy, że to nasza chata. O kurwa, burza jest.
Ja bym kopalnię się tu zrobił. Wejść.
O, no dawaj może tu w rogu. Albo w tą, bo to jest woda, więc...
No. Robił?
Trzeba by było jakoś w tą stronę się wkopać. Dzień wstaje! Cudownie.
O, i deszcz.
Fajna lepianka.
Lepszy niż ceglanka.
<laughs>
Na starym serwerze.
Ja idę owiec poszukać, to trzeba ten.
Ja wiem, co zrobię. Dobra, ja kopalnię ogarnę.
Jadą.
Dobra. O kurwa, co to jest? Krowa kwiatkowa. Ja pier...
Co kurwa?
No serio. Co dropi? Mięso. I świnie. Ale będzie jedzenia dla wioski.
Dropi krowa, dropi świnie, nie?
<laughs> Znaczy no mięso dropi, no. O kurwa, starą zabiłem małemu Pigisowi.
Starą zawieź, ja pierdolę.
My mamy marchewkę nową Pixmon rozmnażać.
Ale... <laughs> Dobra. Kurwa, jakiś kanion. Może węgiel będzie.
No węgiel potrzebny jest, bo już kończą się pochodnie.
No, fest. Ja jedną biorę z kopalni tam w jednym miejscu. Już tak głęboko.
Ja pierdolę, cykam się. Nie, ja nie idę sam. Jest kurwa ciemno jak w dupie murzyna.
Moje ulubione miejsce.
Bo tu drzewo było ścinane, to dobry znak.
Już nas tam nie było, kurwa, to Herobrine był.
No. Pomarańczowy koper jest.
No. Creeper. O ja pierdolę. O ja uciekam, umrę. Nie wiem, którędy do domu.
Koordynaty przecież.
A.
65, 30.
65, 30, dobra. O, owca!
Już widział ten penthouse. To ją do... Ale tylko trzeba mieć to zboże potrzebujemy.
Dlatego ją zajebałem. O, jestem. Kurwa, to było obok domu. No co jest? O, ale tu zrobiłeś. Kurwa, kamuza głośna.
Ląduję tu krakiem.
Ja pierdolę, kurwicy można dostać. Dobra, wstawiamy tu obiad.
Zupa.
Obiad.
A mamy ten? Węgiel? Nie.
Jeszcze chyba nie mam.
Co, idziemy kopać po węgiel?
Trzeba będzie zrobić ten, drzewny zrobię może. O.
O.
Nie, to jest złe dla środowiska.
Dobre, dobre jest.
Abym jeszcze czymś innym palił, ale nie powiem czym.
No powiedz.
Może kości? Dobra.
No, kość mi palił te. Nie tylko.
Ściągam farmę z naszej chaty, znika farma.
No czemu?
O, marchewka.
Bo jest tyle kurde miejsca, mam na dwa wutera.
To i dajemy to. Elegancko. Co tu mamy u góry?
Ale muca kurwa, coś się dzieje.
Jeszcze nic.
Ty, jak to się nazywa? Squid. Kalmar z tego, SpongeBoba.
Squirt? Squirt?
Squirt. Squirt. <laughs>
Znam.
Czekaj, jestem... O kurwa, sorry.
Gdzie moja drabinka? Tę drabinkę.
O, pierdolę, szybko, szybko.
Ej, panie kolego.
A ja mam, dobra, już ci daję. Proszę.
Dzięki.
Mamy jedzenie.
Pokczam.
Też tak sądzę.
Kurde, przepaliłem drzwi, a teraz by mi się przydały.
Jaki kurwa typ. W skrzynce jest jedzenie.
Squirt.
Squirt jest? Jest.
To jedzenie, bo zjadłem już moje całe.
Jest, na dole skrzynki.
Biorę czaka.
Mam żelazo.
Kesycy. Chciałem wielkiego, wielkiego pomarańczowego fieta.
KFC.
Chyba Herobrine.
Nie, tylko nie on.
Siema Squirt. Ja pierdolę, jaka chata u góry.
Będzie, to jest upgrade. Upgrade house.
Ja. No to jest niesamowite.
Się kurde płot.
Co to jest, kurwa?
Balkon.
Ej! Nic nie ma.
Gdzie?
No nie, no było coś w wodzie, wszedłem po to i tego nie ma. Zniknęło.
Ziarenko gówno.
Mam żelazo.
Jest płotek skończony?
A.
Jest.
Węgla nie mam.
Możemy skończyć. No. To elo, to koniec pierwszego odcinka.
Hello?
Siema widzowie, palić.